Ale kurwa dojeczki. Musicie się przygotować kurwa na loading screena, jaki ja będę miał cycę, nie? Co ja mam za kurwa doje?
Jakie kurwa dydy fajne.
Kurwa dydy chuj, co?
Kurwa dydy, co?
Ja ale... Szczerze? Największe dydy w Lidze Legend. Teraz spójrzmy na Jinx. Powiem wam, że Lee Sin wygrywa to starcie. Ale kurwa Eliska, lewo, prawo. No troszkę mi się oczka rozjeżdżają.
Dos przykrył, ale Dos też tam ma potencjał.
Dos to tam by musiał dwa guziczki jeszcze rozpiąć. Gragas myślę też ma potencjał, tylko w całym kombinezonie. Zatrzymaj się na moment. Czy wiedziałeś, że mam kanał z gotowania? Nie? No to jesteś jakiś pojeb. Tam już troszeczkę się już rozrasta, więc możesz sobie zobaczyć, co tam się chorego odpier... I więcej ci czasu nie zajmuje. Wszystkie linki masz w opisie. Pozdrawiam. Ja umieram, kurwa. Ja umieram, kurwa! Jak ja mam doje, panowie, kurwa! Nie mogę grać, gram na pełnej przybliżonej kamerze, pierdolę to. Ja pierdolę dojce.
A co jest?
Co to są za typy? Jakie ono ma dupsko, panowie, kurwa. Ja tu czekam na ciebie, Donio, ja się nie ruszam, jak widać na załączonym obrazku. Ale ja muszę popatrzeć na to, co tu się dzieje między piersiami, kurwa. Ej, kurwa, co jest? Chłopie, to patrzę na dydy, a mnie tu jakiś kurwa smok bije, nie?
Aj! Ty, pa!
Pizza! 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 Ale dzianka na kurwa tutaj!
No chuj. Masz go, masz go, masz go.
Mam go, mam go w chuj.
A.
Dostał jeszcze heal od Drake'a. To jest kurwa pojebane. <laughs> Ja. Mogło się gorzej potoczyć. Mogłem go nie zabić.
Nie, nie zabijesz go.
<laughs> To była iluzja optyczna.
Jana idzie. Ona ma R-kę, Malphite'a, ja spieram.
No to spierdalaj sobie. <laughs> Ale kurwa, czemu ona tym nie erkuje, no? Ale kurwa i seki robię. Ja pierdolę.
To będzie mocne, no. Ja pierdolę.
To będzie mocne, kurwa.
Dawaj instaka jakiegoś.
No dobra.
Come ill.
Jaki on jest...
Ja pierdolę, jak jestem kurwa dobry.
O kurwa.
Au, no czemu ja dobry?
Widziałem
Dom się opalu.
Jak się przestraszyłem, chuja.
Teraz się przestraszył chuj.
Zależy jakiej wielkości.
Zależy gdzie.
Zależy jakiego koloru.
Rakieta na
Ta tarcza, no powiem ci wartość tej tarczy. Jakbym kichnął, kurwa. I zarazki ci sprzedał. Dawaj, kurwa, sekuję tutaj zaraz.
Oj, dobra.
Dobra, miniony mnie rozjebali chyba.
Kurwa, niewidzialna! Nie, zabijamy ją, zabijamy ją, zabijamy ją. Pierdolę to. Dobrze! Chłop zeżarł ją strzelbą. Co jest, kurwa? Jaki jumpscare! Potrzebuję jakiegoś grubego człowieka na tym idzie.
O, to znam pewną osobę.
<laughs>
Ej! O kurwa.
O kurwa! Ale kurwa Azir siadł. Dobra, Jace kurwa, Jace kurwa.
Jace, kurwa.
Wszystkie oczy na Jace kurwa. To są jego kurwa urodziny teraz.
Nie.
<laughs> Nie.
Nie.
Co to za fikołka? No nie wiem, kurwa.
Ogólnie to jest nielogiczne, kurwa, powinienem przeskoczyć na
Nie zgadza z prawami fizyki.
<laughs> Ej, szczerze, powinieneś pucować mi buty, kurwa, za tą tarczę. Skromnie mówiąc, kurwa. O Boże!
O kurwa. O panie.
Łopa Gangnam Style! Ja każdy po kolei to dostał, kurwa.
Co za
<laughs>
Ja pierdolę,
mądrzy ludzie.
Stura.
uwielbiam tą grę, gramy nockę. Kolejeczkę, kurwa, i... Tak mnie głowa boli, ja pierdolę, panowie. Dzisiaj bez lodzika, dzisiaj bez lodzika.
Wy zaczęliście już, ja...
No bo tak długo odpisywałeś, kurwa, minuty się nie odpisuje, no. Na odpisanie masz około 5 sekund.
To wyjść coś, przecież 5 minut poczekamy.
Tak? O, jeden z kur...
Nie.
Nie, wyszedł, wyszedł.
LOL! Dojo, kurwa, co jest?
LOL!
Dojo, kurwa, jest prorokiem!
Tonio, kurwa, jaka manifestacja.
Dojo, szóstka wtotka, mów. Dobra, Donio, ale co tak długo?
No chyba pobiera mi się aktualizacja.
Ja
Ja pierdolę.
<laughs>
kurwa, jakich ja mam teraz dzikich znajomych, ale gówno tu się dzieje w tym. Zawsze cieszyła mi się morda, jak widziałem wasze niki, a teraz po prostu aż mi się przykro robi.
Zobczony Johnny to jest najgorszy nick, kurwa, jakiś świat widział, nie?
Dobra, to zmieniam nick na Zboczony John.
Dał szóstą klasę.
Autokorekta po 3 latach. 4 lata mu zajęło, żeby zobaczyć błąd.
Chipsy cola, gram w Lola.
Wow, dobra, cofnijmy się 2012.
Gitara, siła.
I co tam miało miejsce?
Gunwo. Kurwa, mam czarny ekran, ta liga kiedyś będzie działała. Nie działa mi komputer, kurwa! Komputer by nie działa. Idziemy Invade'a, kurwa. Gównojad mamon, kurwa, to jest dopiero nick, panowie. 3 dni konia nie walę i kurwa już ten mocz dala z tego, z rury, nie? Ja nie mam dni płodnych, no teraz mam zakończone, kurwa. Ostatnio cykl miałem.
To dlatego tak bije ta kurwa.
Pow, Mike Tyson. Dawaj, kurwa, do końca. Donio. Flesznęła, czy mi się, kurwa... Czy ja mam już omamy po prostu? Kurwa, jakbym tam na pełnej wleciał w te kurwy, to jest chuj. <laughs> Tak się powstrzymuję, żeby mi wyjebał. Ja! <laughs> Dominiczku!
Ja
Jezus, jaka walka emerytów. Punkt zdrowia zdobyłem dzięki minionowi. Dziękuję, minion. Fajnie, że zdobywamy punkty zdrowia dzięki minionom, ale nie dziękujemy im za to. Pomódlmy się za każdego martwego miniona. Pomódl się. Pomódl się. Dobra, możemy farmić dalej. Nie mam kurwę! Zjadłem ją i była pyszna. O kur... <laughs> Ja mam ona napieram!
My. O kurwa.
Oh my god! Panowie, źle się zakolejkowała kurwa oto atakacja. Dobrze!
Ciąga ją, kurwę.
Uważaj, Donio! Oj, rozpuszczam czerwony dywan dla zmęczonych ludzi. Dobra. <laughs> Jak ci kurwa pod celownik weszła, nie? O! Ale mi wykurwiła, ty.
Dobrze, kurwa! Teraz ono cię zabija! <laughs> Czemu ja tak błyszczę? No ja chyba jestem gwiazdą, kurwa, że ja dzisiaj tak...
O mi gusi.
Gościu posyblisz zaczął na kurwa, jak pizdę dostał. Ty, come in, kurwa! Jakie ryzyko podejmuję? Co to chłopcze? <laughs> Jezu, Alan mnie kurwa podniecił też.
Robię to.
Pomóż, kurwa! <laughs> Młody Bill Gates? Dobra, do niego ja patrzę. Aha.
Oj.
Zeszło.
Kurwa, myślałem, że...
Kurwa, wiatr wieje na tym samoneszu. Ty, tutaj, tutaj, ja myślę. O, skąd oni wiedzieli, że tu jestem? Dobra, kurwa, wiedzą. Skąd oni wiedzą, że tu jest? Panie Robalku, proszę mnie chronić. Za co ja ci kurwa płacę? Za co ja ci nie płacę? Komu w sprzed... Gramy w króla ciszy.
Idę.
Przegrałeś. <laughs> Idę. Przegrałem. <laughs> Cześć.
Dodżuj. Tak.
Zdodżowałem. Zdodżowałem moją myśl, kurwa, żeby to zdodżować.
Kurwa głupiutki.
Ale bym komuś wykurwił. Mówiłem, że popcornowy Stasio ma reworka, kurwa. A mi nie wierzyli. Już nie rzuca grzybami. Teraz grzyby rzucają nim. Cyberseks LeBlanc. Zapraszam na Invade'a. Wszystkich kurwa zgromadzonych. Gadam przez... Zaszczekaj mi do łóżka challenge. Ja jestem kurwa zielony jak ta podłoga, więc oni mnie nawet nie zauważą, więc idę pierwszy, idę pierwszy, idę pierwszy, kurwa. Tu jest człowiek, bo ja mam kurwa szósty zmysł, tu jest drugi człowiek. O kurwa, ale on nie wie, że on dostanie tak na pi... Bardzo dobrze, kurwa! 550 golda dla panicza, kurwa! Jak on kurwa kłapie!
Ej,
Jaki plecoszek ma AI, kurwa! Zapierdalamy go z zimną krwią. Gadajmy do siebie w ogóle w takich bardzo, wiesz...
W stromnonkach.
O kurwuś!
Masz Erkuś? Ja pierdolkuś.
Rozpierdolkuś go! Tymusiek! <laughs>
Nie, on mnie rozkurwioszuś.
Niemożliwość.
To jest kurwa gówno, jeszcze mnie tak gaduś.
<laughs>
<laughs>
Co on? Ares! Ares to jest bóg wojny, kurwa! On mnie O kurwa! Czy ktoś widział ten kurwa Dodger? Dodgeguś Ramuś? To jest kurwa... O, Esker Mesker to jest ewidentny. O Boże! <laughs> Czy ktoś to nagrał, kurwa?
Jak?
No
No już!
Jezu, jaki szmat.
kurwa. Jebać was, kurwa, zmęczyłem się tą grą. Chcesz loda?
Tak.
Najbardziej normalna rozmowa z AI. Miodowe lata mogą się pojawiać wzdłuż całej długiej rzeki. Wypatruj ich. Orzeszki solone! Orzeszki solone! On jest na niewidce tu. Ale kurwa wyczytałem!
Yo.
Umarłem?
Jupi.
Kurwa, jak to leci! Dominik!
Tak to leciało.
Oficjalnie robię ci lodzika.
A co ty aż tak...
Zapraszam. Co tam, misiaczku? Często dobasz, kurwa, w tej dżungli?
A ty do mnie? No.
<laughs> Jak z upośledzonym, kurwa. Co ja się obkręciłem wokoło, widziałeś? Ty masz erkę? Bej, no to robimy to. Erkuj. <laughs>
<laughs>
Zmęczył.
A czemu tak zrobiłeś?
O, bro, me.
O,
Ty!
Oj, za...
Tulio, ratuję cię! Dobrze, kurwa, dzięki.
Go, go.
O kurwa, no więcej was stara nie miała, kurwa.
I'm...
Staremu się dyma, jak tu mamy wieżę w ogóle? Mamy. Dominiczku, Dominiczku, lamba, lamba, marakasy, kurwa, w dłoń i kurwa świętujemy. Po co my w ogóle oddychamy?
Tutaj Teemo jest? O, jest tu Teemo, wiedziałem.
Jest, kurwa! <laughs> Ale dostał bombkę.
<laughs> Już go nie ma.
<laughs> Nie, nie, nie zamykaj mnie! Kurwa, bym zapił tego dżina! O kurwa, to nie jest tylko dżin.
Kilo.
Dobra, ale to.
Na martwych znajomych.
Pierdalaj. A co ty masz na staczku? Dobra, zabijamy wszystko, co kurwa Kindreczek ma tu nam do zaoferowania na staczeczku. Tak, tak, lecimy tam.
To masz smite'a?
Dobra, idziemy kurwa tam, idziemy kurwa tam. Nie! On tam idzie, kurwa, ale on chce tego...
Nie!
Co? <laughs> Co jest kurwa? Jem zupkę.
Zupa.
Ramen tak zwany. Dobra, czekaj, muszę tam podjechać, bo się wkurwiłem.
Hello, Gordon.
Nie. Nie, ty szmo! I wypierdalaj.
Dlaczego w tą stronę?
Ale debil!
Nie no, to jest zbugowało się.
<laughs> Dobra, super gierki były, misiaczki. Zapraszam na nexta.
Gramy.
Wiedziałem, wiedziałem, kurwa, że są słabe jednostki w naszej drużynie.
Czemu?
A jeszcze rok przede mną. Tu nie... A czemu my to robimy, kurwa? <laughs> I zaprogramowane, kurwa, ludki, nie? Ale się zagadałem, kurwa. Jeszcze man, my to robimy.
Ale odje...
<laughs> A ja mówię, tak, ale ty dżungler, ja dżungler i ja mówię, kto komu pomaga, kurwa, w ogóle.
No! No!
To... <laughs> Nie no, ale jaki program w ogóle był załączony? Ty i ja nie wiedzieliśmy, o chuj tam się roznosił.
Już taki automat, ale no kurwa.
No, <laughs> co z zagadanie robi z ludźmi, kurwa? Rób loda, dziwko jebana. Kurwa. Niewiarygodne. Niewiarygodne!